Tu i teraz.
Proszę Państwa, rozpoczynają się Igrzyska Olimpijskie we Włoszech i możemy się spodziewać, że jedną z części internetowych komentarzy i całej takiej obudowy internetowej tego wydarzenia staną się memy, bo memy to jest coś, co nam towarzyszy już od wielu lat i rzeczywiście to jest właściwie taka przestrzeń nieograniczona. Czy tak jest w istocie i jaką rolę pełnią memy w naszej kulturze masowej, tak powiedzmy? O tym z gościem audycji, którym jest medioznawca i socjolog z Uniwersytetu Rzeszowskiego, doktor Jarosław Kinal. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Panie doktorze, mem, mem, który pana ujął swoją sugestywnością, swoim przekazem ostatnio?
No, wszystkie memy, które pokazują relacje, oczywiście zabawne, Igi Świątek z Robertem Lewandowskim, to, to jest, one są wyśmienite, jeśli chodzi o, o po, po poziom e, żartu, absurdu i kreatywności. Nie, oczywiście jest bardzo dużo memów, które do mnie trafiają. Ja coraz więcej czasu spędzam na memach, z których się czegoś uczę. E, korzystam z, z, takich, z takich profili, gdzie memy są elementami transmisji ciekawostek. E, I to, to mnie jakoś ubogaca.
No właśnie, czym są memy? One się nie pojawiły tak znikąd parę lat temu.
Mem...
One są od zawsze z nami?
Nie, nie. Znaczy, to, to, teoretycznie są od zawsze.
Chyba, o!
Natomiast jeśli chodzi o medioznawstwo, to wprowadził je Richard Dawkins bardzo dawno temu, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku. Mem jako coś zapadającego w pamięć. Od słowa memorable, czyli coś, co wchodzi nam w głowę, zostaje z nami, tym się dzielimy, przekazujemy dalej. I pierwotnie był to, była to jakaś opowiastka, dowcip, dykteryjka. No, prosty przykład z międzywojnia, te wszystkie anegdoty o generale Wieniawie, prawda? No to, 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 to też jest pewnego rodzaju nie, mem.
Tak, tak, malownicza postać, czyli takie opowiastki, anegdoty,
Później, które zostają z nami, które nas cieszą, wprawiają nas w dobry nastrój albo czegoś nas uczą. Że też memy mają funkcję wychowawczą, pokazując, że coś wolno, coś wypada, a coś przechodzi do tej sfery nie, śmiechu. Są też narzędziem ostracyzmu.
memy jeden do jednego przekazywane, bo przecież w tych dawniejszych czasach, do, o których pan mówi, czyli ten okres międzywojnia, no to no nie było wtedy internetu, więc siłą rzeczy z ust do ust.
Z ust do ust na spotkaniach, podczas jakichś balów, rautów te opowieści krążyły. Później były te opowieści, a także już zaczęły być te opowieści także rysunkowe, bo pojawili się karykaturzyści, pojawili się, pojawiły się osoby, które ilustrowały różne zabawne sytuacje w prasie z podpisami, czyli tak jak teraz nam wydaje się ten mem modelowy wygląda, czyli zdjęcie plus jakiś kąśliwy bądź mniej komentarz. No i Te, te memy przeszły dzięki internetowi w fazę masową. Na początku wysyłane sobie mailami w latach dziewięćdziesiątych, jako zwykłe zdjęcia, jako też gify, czyli taki krótki, krótki animowany obrazek. W mediach społecznościowych stały się już globalne, ponieważ dzięki zasięgom, które, które mamy w mediach społecznościowych, możemy dotrzeć do setek tysięcy, a nawet milionów odbiorców, w zależności od tego, jak duży zasięg posiada nasze, nasze konto w jednym, drugim, trzecim portalu społecznościowym.
No właśnie i tak próbuję tutaj wejść w ten temat, przywołując moje doświadczenia z memami. Ja traktuję je jako komentarz do, do wydarzeń, do sytuacji, do wypowiedzi różnych osób, do czegoś, co się wydarzyło. Natomiast komentarz to jest tylko jedna z ról, jedna z możliwych odsłon memów.
Tak, natomiast ta funkcja puentowania memem sytuacji jest bardzo ważna, ponieważ pozwala nam bardzo często też rozładować napięcie. Oczywiście memy pełnią także funkcję informacyjną, gdzie przekazują jakieś informacje, ponieważ e, jak pokazują badania, na które przywoływałem się w moim ostatnim artykule, sześciu na dziesięciu internautów twierdzi, że mem jest ich podstawowym źródłem informacji.
Bo nie słyszeli wcześniej o czymś i tutaj nagle
I pogłębiają, później pogłębiają swoją wiedzę, ale to jest właśnie takie zarzucenie wędki z informacją na, na, na odbiorcę. To też świetny sposób komunikowania, budowania swojej marki, no bo część bohaterów memów właśnie na memach zbija fortunę, udostępniając swój, swój wizerunek na przykład w kampaniach reklamowych.
człowiek mem. To brzmi, to może brzmieć żartobliwie, ale może też brzmieć groźnie.
Z jednej strony może kojarzyć się pejoratywnie, że człowiek, który znajdzie się na memach, to ktoś, kogo chcemy skrzywdzić albo kto został skrzywdzony przez udostępnienie jego wizerunku publicznie. Ale z drugiej strony są takie osobistości, które występują w memach i monetyzują tą swoją chwilową albo długotrwałą popularność, w zależności od tego, jak bardzo popularni są. Natomiast trzeba e, mocno zaznaczyć, że bohaterami memów stają się osoby o specyficznej fizjonomii. A przykład pewnego Węgra w, w dojrzałym wieku, który się uśmiecha, jakby się nie uśmiechał, który, który stał się takim, takim modelowym przykładem czegoś, gdzie, gdzie musimy się uśmiechnąć, ale nam za bardzo to nie pasuje.
I też i już widzimy w, na przykład w, w telewizjach śniadaniowych albo nawet w programach informacyjnych w różnych stacjach i na kanałach, że, że bywa to naśladowane przez żywe osoby.
Oczywiście, że tak. Natomiast tak, natomiast też trzeba zwrócić uwagę, że sam mem znowu ewoluuje, bo teraz memem już są nie tylko, e, tylko zdjęcia statyczne, ale także animacje, także filmy, e, także hasła, które są rzucone przez Celebrytów, influencerów, ludzi znanych, które funkcjonują w zbiorowej świadomości i na przykład stają się kanwą do tego, żeby dodać jakieś zdjęcie i ten tekst tym zdjęciem zilustrować.
Czy są jakieś granice dla tematów memów? No bo memy właściwie dotyczą różnych dziedzin, począwszy od życia celebrytów, poprzez sport, poprzez oświatę, po gospodarka, polityka, kultura, chyba nie ma ograniczeń, ale czy są jednak jakieś ograniczenia?
E, to znaczy są ograniczenia prawne, nie można promować ustrojów totalitarnych, nie można promować rzeczy zabronionych. Natomiast jak każdy z nas chyba zdaje sobie sprawę, ludzie w internecie, użytkownicy internetu, twórcy internetowi bardzo często nie znają granic i tworzą takie formy, takie, takie memy, które wszelkie granice dobrego smaku i obyczaju przekraczają. Natomiast to, co jest bardzo niepokojące, to to, że znajdują odbiorców.
No właśnie i tutaj dotykamy bardzo ważnej sprawy. Gdzie się kończy żart wywołany memem, czy żart memowy, memiczny, a zaczyna już poważna sprawa, to znaczy uderzenie w czyjeś dobra osobiste, w dobre imię.
Tu, tutaj tak naprawdę z jednej strony trzeba rozpatrywać systemy prawne każdego kraju, w którym ten mem jest tworzony, bo memy w naszej, w naszym kręgu kulturowym, w naszym kręgu cywilizacyjnym są z jednej strony ilustracją rzeczywistości, satyryczną ilustracją rzeczywistości, przekazaniem wiedzy, przekazaniem informacji. Natomiast w krajach globalnego południa memy stanowią źródło i element manifestacji politycznej, ekonomicznej. Zupełnie inna funkcja, zupełnie inny, inny rodzaj i zupełnie inny model. Więc tutaj też musimy pamiętać o tym, w jakim kraju jesteśmy i z jakiego kraju odbieramy, z jakiego kręgu kulturowego odbieramy te, te treści memiczne, tak żeby je dobrze zrozumieć, żeby je dobrze sobie rozkodować. I, i to też jest ważne. Po drugie, oczywiście memy, granice memów i ta, ta, ta granica między żartem a czymś obscenicznym jest bardzo cienka i zależy od tego, jak my odbieramy pewne, pewne zjawiska, pewne treści, pewne zdjęcia. I, i tutaj ze względu na to, że internet kojarzy nam się z wolnością wypowiedzi na maksymalnym poziomie, to my musimy ustawić w sobie taki mechanizm selekcji, żeby dobierać te i tych twórców memów, którzy trafiają w nasz, w nasz system estetyczny, a odrzu- tak, i nasz system wartości, a odrzucać tych, którzy przekraczają nasze ustalone wcześniej normy, które mamy gdzieś tam w sobie.
I także w nasz system wartości. No i właśnie o twórcach między innymi memów, które są coraz bardziej popularnym językiem internetu, jednym z elementów języka internetu. Będziemy mówić w drugiej części naszej rozmowy z gościem audycji, doktorem Jarosławem Kinalem.
Tu i teraz.
Rozmawiamy, proszę Państwa, w audycji Tu i teraz o memach, o ich roli w kulturze masowej, bo one, można powiedzieć, bardzo intensywnie weszły do naszej świadomości, do naszej, czyli użytkowników internetu, bo o memach internetowych mówimy, chociaż tak jak Państwo słyszeli w pierwszej części rozmowy z naszym gościem, memy to właściwie jest historia, można sięgnąć wiele dziesiątków lat wstecz. Jarosław Kinal, doktor Jarosław Kinal, medioznawca i socjolog z Uniwersytetu Rzeszowskiego jest cały czas z nami. To porozmawiajmy o twórcach memów. Kto je tworzy? Czy sto, stoją za tym jacyś ludzie?
Nie, z jednej strony tak, stoją duże korporacje reklamowe, które wykorzystują memy w swoich kampaniach. Spin doktorzy, którzy wykorzystują memy w kampaniach politycznych albo do podtrzymania zainteresowań swoich zleceniodawców polityków. No, ale przede wszystkim memy tworzą zwykli ludzie.
No właśnie, czyli ta radosna twórczość jednak jest.
Tak, no w większości radosna, no w większości radosna, to trzeba, trzeba o tym pamiętać.
Radosna, no. Kreacja, kreatywność.
Kreatywność. No, rozwój internetu pozwala nam rozwijać swoją kreatywność na niespotykanym poziomie i pokazywać te swoje osiągnięcia, chociaż większość autorów memów jest anonimowych. To też trzeba o tym pamiętać. Natomiast każdy z nas może stworzyć swojego mema z własnych zdjęć albo z tych zdjęć, które dostarczają różne generatory memów. Wystarczy wpisać generator memów i zostaną Państwo skierowani na jedną z kilkuset stron, które umożliwiają stworzenie takiego, takiej, takiej opowieści e, wizualnej. No i tutaj otwarte jest wszystko tak naprawdę dla, dla Państwa. Możecie wykorzystać, bo to są, jest około trzystu takich templatek, które, na których można dodawać swoje, swoje treści. To są sceny z filmu, z wydarzeń sportowych. Obecnie jedna z najpopularniejszych to ten przykład jednego skoczka, któremu zjechały narty. Nie, nie pamiętam jego nazwiska, proszę wybaczyć. Ale no, stał się takim samotnym wilkiem, no bo, no, no bo no nie ma nart. No i co z tym zrobić, prawda? Nawet, nawet jest taki mem, no, gdzie, gdzie ten skoczek czeka na swoją kolej, kolej i jest podpis: nie mam nart, no i co mi zrobicie? To takie nawiązanie do filmu Barei. Ale memy tak naprawdę można tworzyć z różnych powodów, z różnych pobudek.
Mm. No właśnie, tylko po co? Ktoś zapyta, po co na przykład ym, stać się człowiekiem memem, jeśli uznamy, że na przykład nasza fizjonomia jest y, może tako, taka, że może zainteresować kogoś, może... No bo...
A to bardzo rzadko my sami chcemy być człowiekiem memem. Najczęściej, jak, jak zauważyłem w swoich badaniach, te memy są tworzone o osobach publicznych które zostają przyłapane na jakiejś stop klatce, albo o osobach, które są w naszym otoczeniu. Bardzo dużo memów tworzą uczniowie o swoich nauczycielach czy dyrektorach szkoły, pracownicy firm o swoich szefach czy, czy kadrze zarządzającej. Jedną z takich kategorii bardzo popularnych, lubianych przez twórców memów jest główna księgowa. E, oczywiście są też memy, memy sytuacyjne związane z, z jakimś wydarzeniem, które się zaczęło. Chyba, nie, jak już pani wspomniała, są Igrzyska Olimpijskie, więc na pewno powstanie bardzo dużo memów z panczenistami, z łyżwiarzami figurowymi, skoczkami.
Ktoś wygra, można stworzyć mem, ktoś przegra.
Ktoś wygra, ktoś, ktoś przegra, będzie miał taki, a nie inny grymas twarzy i ten grymas stanie się początkiem do e, różnego typu żarcików dalej. Są memy polityczne. No i tutaj proszę się nie zdziwić, ale najczęściej memowaną, bo tak to można chyba nazwać, czyli najczęstszym bohaterem memów globalnie obecnie jest Donald Trump, prezydent Stanów Zjednoczonych, który jest bardzo barwną postacią, która budzi bardzo skrajne emocje wśród, wśród twórców memu i w ogóle wśród internautów. Mamy także memy lokalne związane z kulturą narodową, na przykład memy, które zaczynały się w Polsce mówimy kocham cię i lubię to słowo, albo najlepsze polskie danie kaszanka, które było rozsyłane na przykład do osób anglojęzycznych, żeby próbowali wypowiedzieć kaszanka, rozbawili tym, tym, tym dźwiękiem, związane z językiem. No, naj, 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 najczęstszy w Polsce język, który jest obcy, który jest bohaterem memów, to oczywiście język czeski, z, które, z którego sobie ludzie tra, tra, robią translacje. Języki mniejszości, mniejszości narodowych, grup etnicznych jak Kaszubów czy, czy Ślązaków, prawda?
Przy czym to jest kwestia takiego utrafienia pewnie w rodzaj zapotrzebowania społecznego, że ta mem, mówiąc kolokwialnie, chwyci
Tak, tak, to, to znaczy te, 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 te rzeczy, które wypływają, to jest promil tego, co się tworzy. Mam tutaj takie, mam tutaj takie dane, że mm, obecnie dziennie tworzone jest, proszę Państwa, około czterech milionów memów na całym świecie.
<laughs> na całym świecie.
Natomiast to, w jaki sposób my odbieramy te, te memy, już zależy od baniek informacyjnych, w których się znajdujemy, kręgów, które się z nami tym dzielą, ale to też warto powiedzieć. Memy, w przeciwieństwie do tradycyjnych form informacyjnych czy rozrywkowych, są wielokanałowe. To znaczy udostępniamy je na, w swoich komunikatorach, jednym, drugim, trzecim, czwartym. Bardzo często udostępniamy je na grupach w, na jednym albo drugim portalu, a jeszcze dodatkowo przesyłamy je sobie zdjęciami. To bardzo Popularny mem podczas Wigilii, starsza pani, która ma symbolizować babcię, która mówi, może jeszcze jednego pierożka na tej Wigilii, a podpis babciu to już jest sześćset osiemdziesiąty siódmy pierożek, a jeszcze czeka mnie ryba po grecku.
Czyli, czyli rodzaj y, komunikacji. Dzięki memom y, można trochę przyspieszyć tę komunikację, skrócić dystans.
No, tak, ogólnie już teraz w komunikacji mamy skracanie dystansu, bo proszę zauważyć, kiedyś pisaliśmy listy. Nie, teraz piszemy krótkie wiadomości. Nie wiem, czy pani redaktor spotkała się z jakąś bardzo długą wiadomością wysłaną es em esowo albo przez komunikator. No, coraz mniej już takich jest, albo w ogóle przestają występować, bo przyzwyczailiśmy się do tej skróconej formy.
To znaczy, no ja tutaj powiem, że rzeczywiście stykam się z długimi es em esami. Sama też czasami takie popełniam. No i właściwie przyznam, że to sprawia radość, że można trochę pobyć dłużej z tym człowiekiem, który jest po drugiej stronie.
Tak, to, to prawda.
W tej formie.
Natomiast nie wyobrażam sobie es em esa na cztery czy pięć stron A cztery, które normalnie odpowiadają tradycyjnemu listowi z dziewiętnastego czy początku dwudziestego wieku, gdzie opisywano różne, różne zdarzenia. Pojawiła się możliwość właśnie dużego dostępu do narzędzi generujących obrazy, dzięki czemu ten, ten, ten komunikat obrazkowy jest szybki, jest krótki, jest celny, jest taką puentą. No to też musimy zdawać sobie sprawę, że współcześnie najcenniejszym zasobem jest czas, którego mamy coraz mniej.
Coraz mniej, chociaż coraz więcej rzeczy nam ułatwia nasze funkcjonowanie i sprawia, że wydawałoby się, że, że zaoszczędzimy nasz czas na czymś po to, żeby zyskać dla czegoś, a okazuje się, że i tak tego czasu nie wykorzystujemy. Mem.
To ja powiem jeszcze jedną zabawną sytuację. Mój ukochany syn słucha teraz świetnej, świetnej opowieści, jak dzieci przenoszą się w czasie i trafiają do czasów, gdzie jest okupacja. No i poznają swoich rówieśników, którzy pytają, jak się żyje w tej przyszłości. No to oni opowiadają, że mają zmywarkę, mają internet, nie piszą wypracowań, tylko je drukują. Jak grają to w gry, no to ci stoją tacy zdziwieni. To wy się strasznie musicie nudzić w tej przyszłości.
A no właśnie. I niech to będzie puenta dla naszego spotkania i rozmowy, a memy warto zgłębiać, warto pewnie po nie sięgać, chociaż są też osoby uodpornione i na memy, i na komentarze internetowe. No ale to jest temat już na zupełnie inną rozmowę. Bardzo dziękuję za spotkanie. Medioznawca i socjolog z Uniwersytetu Rzeszowskiego, doktor Jarosław Kinal.
Pięknie dziękuję i pięknego dnia.